Yo, siema, cześć, witajcie moi drodzy widzowie w tym kolejnym pięknym dniu na moim kanale. I dzisiaj będziemy oceniać trzeci odcinek ze spaceru po torach. Yy, seria Gacha Life po polsku, nie po niemiecku. Dobra, lecimy z tym. I znowu te przepiękne trzydziestosekundowe intro. I dokładnie trzydziestosekundowe. Nawet y, zaraz wam pokażę. Tylko niech to minie. <laughs> Sorry, że też jest taka trochę jakaś, no może słaba rozdzielczość, ale jakby mam to powiedzieć, po prostu mam taki komputer, jaki mam, nie? No... Czekajcie, bo patrzę sobie na O B S-a, no i się boję, że będzie strasznie głośno słychać yy, tego, tą muzykę i że będziemy przetłaczać. Mega wam dziękuję za aktywność, no trzy tysiące, wow, to ma trzy tysiące O P K, no to wcześniej miało dwa tysiące osiemset. Wow. Okej. Dobra, siedzi sobie typiara i przyszła do nich policja. Ja mówię, dzień dobry. Yy, tak, dzień dobry, czy jest Nari Shadow? Showdown chyba. Jeżeli ktoś kojarzy dramę z Shadow, no to niech wie, że pozdrawiam. Bo to chyba był pierwszy, jeden z pierwszych filmów, których oceniam na moim kanale. Nie ma, co się stało. Podejrzewane jest zabójstwo Tima i ogarnienie w spacer po torach. Dlaczego nie zbanują w ogóle gry tej spacer po torach, skoro oni wiedzą? Dlaczego nie włączą serwerów? Dlaczego nie, po prostu ich nie aresztują? Wiesz coś na ten temat? No nie. Brzmisz bardzo wiarygodnie. Dziękuję, no. Wcale nie żadnego dochodzenia nie robi, po prostu przyszedł, zapytał się i idzie. No i znowu tutaj mamy ten błąd, w sensie tutaj spacer po torach tak źle wycięty. Dwie godziny później. Gdzie byłaś? Na mieście. No, wiem, że grasz spacer po torach. Chyba każdy to już wie. Znaczy właściwie widzę, widzowie od razu wiedzą. Ale powiedz prawdę. No ale wszyscy powinni już tutaj ogarnąć, nie? Nie mogę. Dlaczego nie możesz? Bo zabiją mnie i ciebie. Nie, nie zabiją, bo jedyną osobą, która może cię zabić, to jestem ja. A ja ciebie nie zabiję, bo nikt nie zapłaci. <laughs> Dobra, koniec tego. O! Ja akurat przyszła policja. Co robi? Ma włączony... Po co policjant przyszedł właściwie? Tak, ma, jest u niej policja. Ona się nie przyzna, wie co ją czeka. Lepiej bądźmy czujni. Zawieszamy grę. No.
Ech, akurat teraz. No ale co z tymi, co grają? Damy im mniej zadanie, gdy wyjdzie, gdy wyjdzie policja, wyślij Nari i reszcie S M S o mniejszej ilości zadań. W sensie... Jakim? W sensie będzie w jednym S M S-ie będzie dużo zadań, czy w kilku S M S-ach będzie kilka zadań, bo nie rozumiem. Zrozumiano. No i wyślą. Dobra, i ten policjant. Po co, co on tu w ogóle robi? On stoi sobie w miejscu, powiem prawdę. To ja gra... Głam? To ja, bez takiej wielkiej gry, to ja głam spacer po torach. Chciałam, by Nari zrobiła z... ostatnie za mnie. Dlaczego w to grałaś? Wow. Bo Tim mi kazał. Dobra. Inaczej by wydał mój sekret. No, wow, szybko wymyśliłaś y, zupełnie nielogiczną historyjkę. Eee, ja wolałbym, żeby ktoś wydał mój sekret, niż żeby zabić moją rodzinę i zabijać innych, bo inaczej zabije ktoś mnie albo moją rodzinę, chociaż i tak bym im nie uwierzył, żeby mi zabili rodzinę. W ogóle, tak dla waszej wiadomości. Nie jestem gołosłowny, bo do mnie wysyłali ogólnie już dawno temu, nie, no nie no, nie dawno temu, ale jakiś czas temu wysyłali jakieś groźby, że wiedzą, gdzie mieszkam, że y, zabiją moją rodzinę, ogólnie tam dawali opis y, miejsca, w którym mieszkam, wszystko się zgadzało, ale i tak miałem wszystko w nosie. No i jedyne, co im odpisałem, to smacznego. No i tyle. Na czym grałaś? Na starym telefonie. Przy starym z dużej litery. Masz go jeszcze? Nie, wybuch mi. Co? Okej. A, ale śmieszne. Znaczy, w sensie to tak, to jest śmieszne, bo to jest bez sensu, ale... Jak, ale ona nie powinna się śmiać, ona jest teraz w morderczej sytuacji. Okej, godzinę później, o co chodzi? Co się godzinę później stało? Witajcie, gra zostaje zawieszona z powodów prywatnych. Co ten gościu u nich? Ten gościu, ten policjant u nich był? Dasz godzinę? Dasz godzinę musi pominąć? Dostaniecie mniej zadań, ale trudniejszych. To właśnie będzie... To właśnie będzie gorzej, bo jeżeli trudniejszych, no to jeszcze będzie łatwiej was wykryć. Bo na przykład jeżeli dziesięć zadań pod tytułem rozwieź gdzieś tam kartki z torami, no to nie was tak łatwo nie wykryją, ale jeżeli zabij dziesięciu ludzi na peronie, no to już wykryją, nie?
To jest właśnie te trudniejsze zadanie, przynajmniej według mnie, patrząc na to coś. Zadań nie jest siedemdziesiąt, tylko czterdzieści. Tylko czterdzieści. E, ci, co byli na tamtych zadaniach, na przykład na dziesiątą idą dalej nie. Co? Tamtych zadaniach na przykład na dziesięć idą dalej nie. Okej, nie ogarniam tych ostatnich słów. Robią od, jedne, od jeden tylko do tej, na której skończyli. Okej. <laughs> Nie rozumiem bardzo. Yy, dobra, zacznę zadanie na dziś. Jakie to zadanie? Idź do opuszczonego domu, zniszcz go, rysując wszędzie tory i ludzi. Da się w ten sposób zniszczyć dom? W sensie... Ma rysować wszędzie tory i ludzi, leżących martwych na nich. Zobaczymy w ogóle, jak będzie to zaniło... <coughs> Padaj, przepraszam. Ale dalej kaszlę. A opuszczone miasto. O, oczywiście! Bo każdy wie, że jak się wyjdzie z domu, przejdzie się sto metrów, no to znajduje się opuszczone miasto, które wygląda, jakby nie było opuszczone. I w ogóle dla waszej wiadomości chyba na świecie nie ma żadnego opuszczonego miasta, więc wiecie. Są opuszczone domy, ale opuszczonych miast nie ma. Nawet Hiroshima. Kwiaty posadzone. No właśnie. Dobra, wybijam się tu. Okej. Jeżeli widać działalność człowieka, no to to nie jest opuszczone miasto. Ciekawe w ogóle, jak otworzyłaś drzwi. Ja bym na twoim mie- Co się stało? Ona wpadła przez, przez dach? No przez dach wpadła. Okej. Zdjęła plecak i zobaczymy, co się dzieje. O, ale wielkie te kredki. Te kredki są wielkości mojej ręki? W sensie jej, wielkości jej ręki, więc mojej powinny też być wielkości, więc patrzę sobie teraz na moją dłoń, na moje, na moją rękę ogólnie, no i myślę sobie, jakie to jest wielkie. To jest kot! <laughs> Tam jest kot, lol. Co to jest? Gdzie są niby te tory i ludzie leżący na nich? Co to jest za... Co to jest za jakaś dzika animacja, ej? Ej, ona ma. Co to jest? Bo jest jakaś kamera w lewo, w prawo i powiększenie na jej czoło. Kolejnego dnia. Dobra, to było dziwne. I nagle zniknęło wszystko. Okej, wszystko normalne. I ta muzyka piszcząca. Pogadamy? O czym? No właśnie, nie mamy o... <laughs> Znaczy w sensie... Tak, macie oczy, macie dużo do powiedzenia i ona się uratowała, powinnaś być jej wdzięczna, zresztą jesteście przyjaciółkami, a przyjaciół się nie, nie traktuje w ten sposób, lol. I poszła tutaj.
Co to jest? No złapał? Zmieniła się. No zmieniła się. Wydaje ci się, teraz daj przejść. Co? O co chodzi? Pewnie grałaś w tą głupią grę. To nie jest tylko gra. Eee. Serio? Serio? O! Skończyło się. A, rany. Serio. Naprawdę. Czuję się dziwnie po obejrzeniu tego filmu. Czuję, że nic nie ma w moich żyłach i wypełzło wszystko dobre na wierzch, no i będę miał teraz cringe przez dwieście godzin. Dobra, elo ludzie.